Witajcie na kanale czajna.pl. W tym odcinku zobaczycie recenzję nawilżacza ultradźwiękowego Proscenic H8. Dowiecie się także, jakie są zalety i wady takich nawilżaczy, jaka jest skuteczność oraz jak je konserwować. Mam dla Was także konkurs, w którym będzie można wygrać nowiutki model nawilżacza Proscenic H8. O szczegółach dowiecie się na końcu filmiku, także zapraszam do materiału. Proscenic H8 jest moim pierwszym nawilżaczem powietrza, z jakim kiedykolwiek w ogóle miałem styczność. Wziąłem go na testy, ponieważ ze względu na sezon grzewczy w sypialni wilgotność spadła mi do 40-45%, a w jednym z pomieszczeń nawet do 30% i chciałbym utrzymywać tą wilgotność na poziomie 55-60%, to by było idealnie. No i po prostu, żeby lepiej się spało. Taka prawidłowa powinna wahać się coś w przedziale 40 a 60%. Niższa wilgotność może źle wpływać na organizm i objawia się to na przykład trudnościami w oddychaniu, drapaniem w gardle, wysuszaniem śluzówki nosa, oczu i w ogóle zwiększa podatność na różnego rodzaju infekcje. Postawiłem na nawilżacz ultradźwiękowy, ponieważ po takiej wstępnej analizie stwierdziłem, że one są bardziej energooszczędne i wydajniejsze. Nawet przy takim najintensywniejszym eksploatowaniu pracują bardzo cicho, około 35 dB. Dodatkowo ani mgiełką, ani samym nawilżaczem nie można się poparzyć. Ta wodna mgiełka, którą emituje urządzenie, jest po prostu chłodna. No i tutaj też dużym plusem jest to, że takie urządzenie nie powoduje wzrostu temperatury powietrza w pomieszczeniu. Oprócz nawilżaczy ultradźwiękowych na rynku można znaleźć także nawilżacze parowe oraz ewaporacyjne i takich z największych minusów, jakie można im przypisać, to parowym można się poparzyć gorącą parą oraz mają duży pobór prądu. Natomiast ewaporacyjne są drogie i większość wymaga wymiany filtrów oraz stosowania elementów antybakteryjnych. Największym minusem nawilżaczy ultradźwiękowych jest to, że trzeba używać wody destylowanej lub wody demineralizowanej, ponieważ działa na takiej zasadzie uwalniania wody ze zbiornika przy pomocy modułu ultradźwiękowego, czyli w skrócie rozbija wodę na ultra drobne cząsteczki i taki zabieg emituje właśnie tą mgiełkę, parę, która zwiększa wilgotność pomieszczenia. I jeśli wlejemy właśnie wodę z kranu, to wraz z powietrzem możesz wdychać szkodliwy pył kamienny, a czasami nawet w wodzie mogą występować różne patogeny czy chemikalia, dlatego stosujemy wodę destylowaną lub demineralizowaną i o tym trzeba pamiętać. Nawilżacz powietrza Proscenic H8 w momencie, gdy robiłem recenzję, kosztował 280 zł w oficjalnym sklepie na Allegro. W zestawie znajdziemy nawilżacz powietrza Proscenic H8 z wyjmowanym zbiornikiem na wodę o pojemności 4,3 litra, instrukcja obsługi, szczoteczka do konserwacji oraz pilot do sterowania i tutaj w pilocie wsadzona już jest bateria, także nie trzeba lecieć do sklepu.
Nawilżacz wykonany jest z dobrego jakościowo plastiku oraz aluminiowej podstawki. Nic tutaj nie odstaje, nic nie lata, wszystko jest spasowane prawidłowo. Design z takim metalicznym połyskiem sprawia wrażenie o wiele droższego urządzenia. Jeśli chodzi o wymiary oraz wagę, to widzicie ją właśnie na dole ekranu. Na górze urządzenia znajduje się zdejmowana pokrywa oraz dysza, z której wydobywa się właśnie ta mgiełka. Można ją dowolnie okręcać o 360 stopni. Jeśli zdejmiemy pokrywę, to znajdziemy tam wyjmowany zbiornik na wodę o pojemności 4,3 litra. W zbiorniku znajdziemy odkręcany filtr z ceramicznymi kulkami w środku i najlepiej czyścić go, gdy jest po prostu brudny lub co 1000 litrów wody. Pod zbiornikiem umieszczono element grzejny PTC, wylot powietrza, przetwornik PCB oraz plastikową bojkę. Jak możecie zauważyć, na przodzie nie umieszczono loga Proscenic. Ultenic jest to po prostu spółka córka i charakteryzuje się bardziej wydawaniem budżetowych produktów niż Proscenic. Z przodu znajduje się także centrum dowodzenia, czyli dotykowy panel LCD. Na jego ekranie po środku znajdują się podstawowe informacje odnośnie aktualnej wilgotności, temperatury i szybkości mgiełki. Natomiast po lewej i prawej stronie panelu znajdują się dotykowe przyciski, za pomocą których można wykonać takie czynności jak włączenie, wyłączenie urządzenia, ustawienie szybkości mgiełki, ustawienia żądanej wilgotności na stałe, funkcja timer, która pozwala regulować, jak długo urządzenie ma pracować, tryb przeznaczony specjalnie dla dzieci, bądź usuwanie drobnoustrojów. Na samym dole od spodu urządzenia umieszczono przyjemne światełko do oświetlenia z czterema kolorami do wyboru. Jest to niebieski, pomarańczowy, zielony oraz kolorowy i tutaj kolory zmieniają się co kilkanaście sekund. Bardzo fajnie to wygląda. Oświetlenie najwygodniej uruchomić z poziomu pilota lub aplikacji. Aby włączyć oświetlenie na panelu sterowania, to należy przytrzymać tryb dziecięcy przez około 2 sekundy, ale można włączyć tylko kolor niebieski, nie można przełączać sobie tutaj kolorów. Kolory tylko można przełączać w aplikacji bądź na pilocie. Z tyłu znajduje się kabel zasilający oraz czujnik wilgotności higrostat, który pozwala ustawić docelowy poziom nawilżenia. Z boku natomiast umieszczono specjalnie wyciągane pudełko, do którego można wlać trochę ulubionych olejków eterycznych i tutaj polecam olejki naturalne. I taka uwaga też, że tych olejków nie powinno wlewać się bezpośrednio do zbiornika z wodą. Producent wyposażył urządzenie w kilka trybów pracy oraz specjalny przeznaczony dla dzieci. W zależności od wybranej prędkości urządzenia automatycznie zmienia się jego głośność oraz wydajność, która wynosi od 150 do 350 ml na godzinę. W trybie dziecięcym urządzenie pracuje najciszej, jest to poniżej 35 dB.
I ustawiony jest tak, aby osiągnąć 55% wilgotności, to znaczy jeśli będzie poniżej, to się uruchomi, jeśli będzie powyżej, to się wyłączy. Ogólnie nawilżacz nawet w normalnym trybie jest na tyle cichy, że kompletnie nie przeszkadza podczas snu, mimo że często ustawiony jest blisko łóżka. Nawilżacz ma wbudowany pomiar wilgotności i wykrywanie temperatury. Wyłącza się po osiągnięciu żądanej wilgotności i włącza ponownie, gdy wilgotność spada. Jeśli wykryje, że nie ma wystarczającej ilości wody, to automatycznie się wyłącza. Mgiełka, która wylatuje z urządzenia, może być ustawiona jako chłodna lub taka lekko ciepła. Efekt podgrzania można poczuć dopiero po jakichś 15 minutach, ale jest ona nadal na tyle chłodna, że nie jesteśmy się w stanie nią poparzyć. Zazwyczaj wszystko ustawiam z pilota, a czasami za pomocą dotykowego panelu. Ogólnie Proscenic H8 może być sterowany za pomocą właśnie panelu dotykowego, pilota, aplikacji Ultenic lub za pomocą asystenta głosowego Google, Amazon Alexa. Włącz nawilżacz.
Jasne, rozpoczynam pracę urządzenia nawilżacz.
Wyłącz nawilżacz.
Jasne, zatrzymuję urządzenie nawilżacz.
Jeśli chodzi o skuteczność, to nawilżacz należy najpierw umieścić w takim miejscu, aby był co najmniej pół metra od ścian, drewnianych mebli, boazerii, książek, a także źródeł ciepła. Powinien stać także na podwyższeniu, zalecane minimum to takie 80-90 cm, by właśnie ta wyrzucana mgiełka zdążyła rozpłynąć się w powietrzu, zanim w ogóle dotrze do podłogi. Zbiornik o pojemności 4,3 litra według danych producenta pozwala na 30 godzin ciągłej pracy i moim zdaniem jest to jak najbardziej możliwe, ponieważ napełniałem zbiornik kilka razy około 2 litrami wody i spokojnie wystarczało na całą noc od 22 do 10, 11 rano i podczas pracy nie wykryłem też żadnych wycieków. Natomiast jeśli chodzi o efekty, to widać je było już pierwszej nocy. Wcześniej w sypialni miałem poniżej 50%, to możecie zobaczyć na tych czerwonych kółeczkach, a po uruchomieniu nawilżacza wilgotność utrzymywała się w granicach 55-60%, czyli tak właśnie jak chciałem. I to widoczne jest na zielonym kółeczku i po prawej stronie na tym kwadracie. Dane pochodzą z czujników Xiaomi Aqara, także moim zdaniem są to jak najbardziej wiarygodne dane i można się na ich podstawie opierać. Do plusów można zaliczyć na pewno pojemność zbiornika, który wystarcza na około 30 godzin pracy, cicha praca około 35 dB, Automatyczne wyłączanie, gdy poziom wody spadnie poniżej minimum, obsługa z aplikacji oraz możliwość połączenia z Google Home, nie powoduje wzrostu temperatury powietrza w pomieszczeniu oraz czujnik wilgotności pozwalający ustawić docelowy poziom nawilżenia. Do minusów zaliczyłbym na pewno to, że pojemnik powinien być uzupełniany wodą destylowaną lub demineralizowaną, co po prostu przyczynia się do dodatkowych kosztów. No i trzeba dźwigać jednak te 5 litrów wody ze sklepu, także to jest największy minus tych nawilżaczy. Uważam, że Proscenic H8 jako nawilżacz, który można kupić poniżej 300 zł, sprawdza się bardzo dobrze. Chociaż teraz, jak już mam doświadczenie z nawilżaczami ultradźwiękowymi, to wolałbym chyba jednak dołożyć troszkę i kupić nawilżacz ewaporacyjny, z tego względu, że można wlewać tam nawet wodę z kranu, a jednak takie noszenie co kilka dni 5 litrów wody i wydawanie na to pieniędzy jest trochę męczące. No i po jakimś czasie na pewno ten ewaporacyjny by się zwrócił w stosunku do tych ultradźwiękowych, ponieważ jeśli wydajemy tutaj powiedzmy 4 zł na 5 litrów wody demineralizowanej, no to w skali miesiąca te 50 zł wyjdzie, 3 miesiące to mamy 150 zł, a za 400 zł można już kupić na przykład fajny nawilżacz ewaporacyjny od Xiaomi, dokładniej od smartmi. Także podsumowując, gdybym miał wybierać jeszcze raz nawilżacz, to kupiłbym nawilżacz ewaporacyjny. Wszystkie linki do zakupów do nawilżaczy ultradźwiękowych ewaporacyjnych zostawię w opisie pod filmikiem, także można sobie sprawdzić, jakie są aktualne ceny. A teraz to, na co pewnie czekaliście, czyli kilka słów o konkursie. W konkursie, tak jak wspominałem wcześniej, można wygrać nowiutki nawilżacz Proscenic H8. Aby wziąć udział, należy zasubskrybować kanał czajna.pl oraz zostawić jakiś ciekawy komentarz. Najciekawszy komentarz zostanie przypięty, a ja odezwę się do osoby, która go napisała. Ale to jeszcze nie koniec dobrych wiadomości. W opisie pod filmikiem zostawię linki do dwóch dodatkowych konkursów organizowanych przez firmę Proscenic. Czyli w sumie możecie wygrać 3 różne produkty z logiem Proscenic.